Bajki zostały zaczerpnięte z książki Opowiadania dla dzieci według Dickensa. Rozdział trzeci. Ucieczka. Podczas gdy Oliver siedział skulony w piwnicy, pan Bumble przybił do drzwi przytułku ogłoszenie. Następnego dnia pan Bumble wywlókł Oliwiera z piwnicy. Przyjdą dziś do ciebie dwaj panowie, oznajmił, więc masz się zachowywać przyzwoicie. Po chwili Oliwier zobaczył pierwszego mężczyznę, który zajechał pod przytułek wozem załadowanym sadzą i zaprzężonym w osła. Hejże! Zawołał mężczyzna i wymierzył osłowi solidny cios batem. Oto i pan Gamfield, powiedział pan Bumble, po czym wyszedł mu naprzeciw, aby się przywitać. Pan Gamfield spojrzał na Oliwiera. Ten chłopiec jest bardzo mały, ale to dobrze, bo potrzebuje pomocnika, który będzie wchodził do środka kominów i czyścił je z sadzy. A niektóre z nich są wąskie i kręte, ten smarkacz nada się idealnie. Nie pójdę z nim, nie pójdę, zapłakał Oliver. Nie bądź nieznośny, złajał go pan Bumble. Słyszałem opowieści o kominiarzach, powiedział Oliver. Można umrzeć w kominie, rozniecają ogień w kominku, żeby cię popędzić i człowiek dusi się od dymu. Brednie, zawołał Gamfield. Po prostu rozpalam płomień, jak się patrzy i chłopaki schodzą na dół szybciej niż sam diabeł. Usmażę się w płomieniach, nigdzie nie pójdę, odpowiedział stanowczo Oliver. Pan Gamfield z powrotem wdrapał się na wóz. Nie chcę takiego zbuntowanego chłopaka. Rozpuścił go pan panie Bumble. To powiedziawszy, począł smagać osła batem, dopóki ten nie potruchtał przed siebie. Pan Bumble potrząsnął chłopcem, aż Oliverowi zadzwoniły zęby. Trzymaj buzię na kłódkę, bo nikt nie będzie chciał cię zabrać, ryknął. Zmarnowałeś już jedną szansę, nie zmarnuj następnej. Spójrz, oto nadchodzi. Następnie wskazał na patykowatego mężczyznę, który zbliżał się do przytułku. Mężczyzna wyglądał niezwykle posępnie i miał w sobie coś z pająka. Nazywam się Sowerberry, przedstawił się. Zajmuję się organizacją pogrzebów i przydałaby mi się pomoc. Przyjrzał się dokładniej Oliverowi. Ten chłopiec mi odpowiada, ale jest tak chudy, że nie dam za niego pięciu funtów. Oferuję trzy funty, to moje ostatnie słowo. Pan Bumble był oburzony, ale nie mógł nic począć. Za wszelką cenę chciał się raz na zawsze pozbyć Olivera. Cieszę się, że nas opuszczasz, Oliverze. Zachowuj się dobrze, bo w przeciwnym razie... Pogroził palcem. Gdy przyjechali do zakładu pogrzebowego, pan Sowerberry zaprowadził Olivera do zakurzonej piwnicy. Przez zakratowane brudne okna sączyło się przyćmione światło. Tu będziesz spał, chuderlaku, powiedział pan Sowerberry.
Oliver rozejrzał się po zaciemnionym pomieszczeniu. Dookoła stały stosy pustych trumien i desek. Z haków w ścianach zwisały zasłony z ciemnego materiału, które co i raz wybrzuszały się od przeciągu, jakby po raz pierwszy miały okazję zaczerpnąć powietrza. Po czym zamierały w bezruchu. Jedyne miejsce, które nadawało się do spania, wnęka za trumnami, gdzie leżał cienki materac, wyglądało jak grób. Poznaj Noach, mojego pomocnika, ciągnął pan Sowerberry, kiedy przeszli do kuchni. Noach, podaj Oliwierowi jego kolację. Noach nie wyglądał na zadowolonego. Czym będzie się zajmował? Zapytał z chmurną miną. Będzie żałobnikiem. Dobrze się prezentuje. Przebrany w cylinder i żałobny strój zostanie chlubą naszego przedsiębiorstwa. Proszę pana, co to jest żałobnik? Zapytał Oliver. Żałobnik maszeruje obok trumny podczas pogrzebu i odprowadza ją aż do grobu. Będziesz pracował przy pogrzebach dzieci. Zbliża się zima. O tej porze roku zawsze jest ich mnóstwo. Kiedy pan Sowerberry wyszedł z kuchni, Noach uśmiechnął się złowieszczo do Olivera. To twoje jedzenie. Podał chłopcu psią miskę. Oliver był tak głodny, że pożarł śmierdzące skrawki tłuszczu, którymi nawet pies wzgardził. Prosie, drwił Noach, chłopak z przytułku. Gdyby twoja matka nie umarła, pewnie już dawno byłbyś w więzieniu. Na pewno miała coś na sumieniu. Tylko złe kobiety, złe kobiety rodzą w przytułkach. Nie waż się tak mówić o mojej matce, zawołał Oliwier. A niby dlaczego? Co mi zrobisz? Szydził Noach. To! Oliver uderzył pięścią w pulchny brzuch Noach. Chłopak upadł niczym przebity balon. Aj! Zapiszczał na pomoc! Mordują! Panie Sowerberry! Chyba oszalałeś, Oliwierze Twiście. Jeszcze mnie popamiętasz, nędzarzu z przytułku. Dostaniesz za swoje. Jak sobie chcesz, odparł Oliver. Ja nie zostanę tu ani chwili dłużej. Po czym wybiegł z domu i pognał przed siebie. Żeby tylko nie udało im się mnie doścignąć, modlił się. W dniu jutrzejszym kolejny rozdział opowiadania o Oliwierze Twiście. Zapraszamy jutro.